No siam, nie wiem, czy słyszeliście, ale jest teraz taki nowiutki, świeżutki, mega slay, turbo cool trend na amerykańskim YouTubie polegający na tym, że YouTuberzy masowo wypalają się i zamykają swoje kanały, bo nie są w stanie psychicznie wytrzymać bycia trybikiem w narzucającej coraz to szybsze tempo maszynce kontentu. I brzmi to jak naprawdę świetna zabawa, więc ja jako trendsetter i naczelny podbieracz pomysłów z zagranicy, można powiedzieć taki Tarantino polskiego YouTube'a, postanowiłem przynieść ten trend do Polski i pożegnać się z tą platformą.
Stópki proszę.
No chyba że mi zapłacicie.
A niech mnie. Bliski mojemu sercu youtuber wypalił się i teraz próbuje zatkać swój kanał. Jak pomóc udrożnić mu przepływ jego kreatywnych soków i sprawić, żeby konar jego pasji znów zapłonął?
Pomocy, mój internetowy superbohater próbuje uciec z sieci. Jak zmusić go, żeby został?
<clears throat>
Ratunku, mój idol próbuje uwolnić się z jego tuby. Jak uwięzić go tam na zawsze?
Czy twój najlepszy nieznajomy przyjaciel z internetu próbuje zerwać waszą relację parasocjalną? To czas, żeby wznieść wasz związek na wyższy poziom. Podaruj swojemu lubemu influencerowi złudną iluzję wyboru i pozbaw autonomii. Zostań jego sugar daddym. Nazywam się Jacek Zarobek, a po obejrzeniu tego krótkiego materiału wideo dowiesz się, że ja chcę zarobek.
Pajac na Patronite, daj mi swoje wsparcie emocjonalne, nie, mówię tu o hajsie. S B M splunęło na mój starter, więc widzu proszę zapłać mi za żarcie. Dzięks.
I żeby nie było, to nie jest mój pomysł, ja go tylko wcielam w życie. Ja tylko dam sobie dać pieniądze. No co, no, no nie odmówię. Ja jestem tylko skromnym grajkiem ulicznym, który odstawia swój teatrzyk w przestrzeni publicznej, a decyzja o tym, czy dać mi pieniądze, czy przejść obojętnie obok, rzucić zimne spojrzenie i spluć mi w twarz, należy do was. Ale tak obniżając na chwilę obronną tarczę sarkazmu i będąc chwilę szczerym, to z góry i z całego serca bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zdecydują się mnie wesprzeć. Nie będę ukrywał, że stosunek poświęconego przeze mnie czasu na rzecz tego kanału do zysku pieniężnego uzyskanego z jego tytułu jest dysfunkcyjnie dysproporcjonalny, mówiąc prosto, czas nie równa się pieniądz i tak, jest to hobby, i tak, jest to pasja, ale z pasjami i hobby w dorosłym życiu jest trochę tak, że czas się musi równać pieniądz, żeby móc w ogóle na coś poświęcać swój czas. A ja chciałbym jeszcze poświęcić na ten kanał trochę swojego czasu, na własnych zasadach. Nie robiąc pod algorytm, nie montując dla jakiegoś YouTube'owego kozaka, choć było mi to proponowane, tylko dla siebie. I dla was. Mam w rękawie jeszcze kilka pomysłów, w notatkach zapisanych jeszcze kilka projektów, których nie udało mi się zrealizować w zeszłym roku. Ten mój ostatni rok w ogóle ciężko rokiem nazwać, bo tak od maja do sierpnia to...
I okej, teoretycznie słowo rok ma dziurę w środku, ale ja mam potrzebę tę dziurę zapełnić. W momencie, w którym wszyscy wokoło się wypalają, ja się dopiero odpalam. Mój kanał może i jest martwy, ale jego duch nie może jeszcze spokojnie odejść. Ma kilka spraw do załatwienia. A teraz wybaczcie, ale muszę lecieć, bo ktoś mi trap kolendę podpierdolił.